Obserwując e, i ciebie, Julia, i ciebie, Dominik, na Instagramie, mam wrażenie, że tak naprawdę wasz kalendarz jest ba- dosyć mocno wypełniony i tak ładnie sobie e, mieszacie pomiędzy życiem prywatnym, a jednak zajętościami. Dzisiaj twój e, wspaniały przyjaciel makijażysta Harry postanowił zaprosić nas właśnie na rozmowę, e, bo em, macie kolejną razem sesję zdjęciową, także ja tak lubię zaczynać rozmowę bardzo często od powodu, dla którego się znajdujemy tutaj. Także gdybyś powiedziała, co tam tak naprawdę na dole się dzieje dzisiaj tutaj.
Mhm. E, Robimy sesję zdjęciową, która jest odpowiedzią na strajk kobiet, na, jest odpowiedzią na to, co teraz się dzieje w Polsce. E, Chcę pokazać, jak bardzo się z tym nie zgadzam, jak bardzo walczymy o równouprawnienie.
Mhm.
I bardzo ważne jest dla mnie to, że nie jestem w tym sama. Chcę pokazać em, to, co my kobiety uważamy na ten temat, że każdy powinien mieć e, swój wybór, po prostu. Jeśli mamy swoje, musimy szanować swoje ciało, musimy szanować swoje zdania. Ja rozumiem osoby, które są przeciw aborcji i, te, i, temu, co, i, i temu, co się dzieje, ale ro-, rozumiem również te osoby, które są i za, i przeciw, tak?
Mhm.
Więc dajmy sobie wybór i szanujmy swoje zdania.
Mhm. Jednak osoby publiczne, które em, tak bardzo wokalne są na tematy takie mm, społeczne, bardzo często też e, jednak w em, mediach społecznościowych, czy na Instagramie, czy na Facebooku, em, prowadzona jest na profilach właśnie tych osób taka bardzo żywa dyskusja. Też obserwujesz to u siebie na Instagramie?
Tak, jak najbardziej obserwuję, ale e, chcę zrobić coś więcej niż post na Instagramie.
Mhm.
Chcę pokazać właśnie poprzez różne stylizacje, wyrazić emocje. E, no to już niedługo zobaczycie.
Mhm. I wiem też, że to jest nie tylko sesja dotycząca strajku kobiet, ale też z lekkim twistem, bo też y, jednak chcesz e, trochę też przemycić tam e, temat e, osób L G B T.
Tak, jak najbardziej. Będą różne kolory, ułożone będą w kolorze tęczy, więc będzie po prostu o równouprawnieniu, żeby każdy człowiek był szczęśliwy i miał równe prawa.
Mhm.